Witam w kolejnym filmiku. E, tutaj mamy zapakowane zamówienie z Lulua. E, miała być zgadywanka, który to Zoologist postanowiłam nabyć do swojej kolekcji zwierzątek, tej niszowej kanadyjskiej marki. Natomiast tak miałam obrócone to opakowanie, to zapakowanie, e, że prześwitywała literka, także obróciłam. Można pozgadywać. Powiem szczerze, ja aktualnie mam tak na plus i na minus z marką Zoologist. Niektóre zapachy, które kiedyś uwielbiałam, polubiłam. Może co ja już mówię? Odlubiłam. <laughs> Odlubiłam. Natomiast są zapachy, do których się przekonałam, są zapachy, w stosunku do których te emocje, odczucia są stałe. To jest taki zoologist, który według mnie jest bardzo przystępnym zoologistem, nie jest w ogóle trudnym zoologistem, jest wiosenno-letnim, takim kwiatowo-owocowym, niesamowicie urokliwym, dziewczęco-kobiecym, takim iście po prostu prześlicznym, przeuroczym. I to jest taki zapach, koło którego chodziłam, to chciałam, to nie chciałam. Generalnie się zdecydowałam. Wykończyłam małą ilość w samplerku i postanowiłam, że zamienię w flakonik. Także dołączę do mojej rodziny Zoologist. Aktualnie z Zoologist mam troszeczkę jeszcze sowy w flakonie, troszeczkę sowy śnieżnej, troszeczkę nowego nosorożca, trochę dawnego Dodo, trochę słowika w flakonie i jeszcze z flakonów mam dwa flakony pandy. I to chyba tyle. O ile mnie pamięć nie zawodzi.